Cześć, tutaj Moonlabby. Dzisiaj jest 12. dzień kalendarza adwentowego i już szukam sobie tutaj dwunastki, żeby otworzyć kalendarz od Anity. Troszkę się ukryła i musiałam chwilę jej poszukać, a w środku mamy wstążeczki i coś słodkiego oczywiście. I te wstążki są prześliczne. Zobaczcie, ta wygląda jak skrzący się śnieg, jest piękna. Pierwszy raz widzę taką wstążkę. Druga jest w takie złote kuleczki, też bardzo kojarząca mi się ze świętami. Natomiast trzecia jest w takie główki reniferów, też bardzo elegancka, bardzo ładna. Teraz jeszcze pokażę Wam, co było w kalendarzu adwentowym od mojego męża. I mamy w środku dwie bazy do zakładek, do dekupażu. Muszę się w końcu za ten dekupaż wziąć, trzymajcie kciuki. Oraz taki folder do embossingu 3D, bardzo 3D. Jestem ciekawa, jak one się spisują. Mam nadzieję, że w którymś vlogmasie jeszcze sobie coś z nich stworzymy. A teraz przechodzimy już do tematu, czyli do rzeczy, które dostałam od wystawców różnych na kiermaszu w weekend. Na kiermaszu byłam w sobotę i w niedzielę. Te vlogmasy Wam się troszeczkę później pokazują, ale postaram się nadrobić je. I pierwszą mamy zawieszkę zrobioną z papierowej wikliny, ozdobioną od pani Uleńki, która była pierwszy raz na kiermaszu, ale dzięki mnie, ponieważ jej tam wszystkie informacje kiedyś powiedziałam i bardzo się cieszę, że wzięła udział właśnie w tym kiermaszu i że na niego przyszła i mam nadzieję, że również pojawi się na kolejnych kiermaszach. Druga rzecz jest to cudowny bałwanek. Ja go tutaj odpakowuję, bo jeszcze był zapakowany. Te rzeczy, mówię, nie były jeszcze wyjmowane, bo dopiero po kiermaszu nagrywałam ten film. To jest od dwóch kobitek przesympatycznych ode mnie z miasta, które zajmują się robieniem skrzatów, robieniem choinek, szyciem maseczek i takich fajnych etui na sztućce świąteczne. I ten bałwanek jest cudowny, jest uroczy i ruszają mu się oczka. Ma bardzo fajny szaliczek, nie wiem, czy ten szaliczek panie robiły same, czy był gotowy, ale jest mega z takimi pomponikami. Ma fajne te rączki takie w śniegu. No wszystko jest takie ekstra i ten nosek jest przeuroczy i na pewno stanie gdzieś tutaj u mnie w pracowni. Kolejna rzecz od Kasi i od Beatki, choinka. Choinka jest cudowna i oczywiście musiałam zajrzeć, jak to jest zrobione.
Jest to taki szpic, wiecie, włożony w ten styropianowy stożek, a ona jest pomalowana, nie wiem, czy woskami, czy farbami metalicznymi. Przyklejona jest chyba tutaj gaza i jakieś takie drobne kuleczki, chyba styropianowe nawet, ale bardzo ładnie to wygląda i no śliczna jest ta choineczka, taka moja właśnie, taka miks mediowa trochę, chociaż dziewczyny zajmują się troszkę innymi rzeczami, ale również coś takiego u siebie miały. I dostałam też od nich taką zawieszkę. Zawieszka jest co prawda gotowa, ale dziewczyny dorobiły tutaj wstążeczkę na górze i jest piękna i z taką świeczką, bardzo ładna w bieli, więc będzie mi pasować do wszystkiego. A tutaj coś od Madzi, czyli mydełko o zapachu pomarańczy, właśnie nie pamiętam, czy z goździkiem, czy z cynamonem. W każdym razie Madzia robi zarówno mydełka, jak i świece naturalne z wosku sojowego, mydełka glicerynowe i naprawdę śliczne, ślicznie to pachnie, ślicznie to jest wykonane i całe stoisko Madzi było ekstra. Jeszcze jak w niedzielę lampki tam dołożyła u siebie. Cały czas wącham, słuchajcie, to mydełko. Pierwszy raz je wyjmuję, ale będę je używać, bo jest takie właśnie świąteczne. Ma zatopioną tą pomarańczkę. No ekstra, naprawdę i ekstra zapakowane te rzeczy ma. I Madzia działa w sieci, jak i na kiermaszach pod dwoma nazwami, Imre Lawendę, gdzie głównie są to właśnie mydełka różnego rodzaju, czy też mydełka do masażu, świece do masażu. I drugą ma nazwę jeszcze Soylo, pisane przez Y, S O Y L O, gdzie zajmuje się robieniem świec z wosku sojowego, zawieszek. I ogólnie jeżeli chodzi o kiermasze, to jestem bardzo zadowolona. Cieszę się, że się odbyły. Mam nadzieję, że kolejny, który jest zapowiedziany na styczeń z Wośpem, również się odbędzie. Na pewno będziecie mieć jeszcze tutaj relacje i wielkie serduszko dla wystawców i dla wszystkich klientów, którzy mnie odwiedzili. Wracając z kiermaszy, znalazłam jeszcze takie szyszunie. No to co mają leżeć samotnie na chodniku, wzięłam je do domu. I co? To by było wszystko na dzisiaj. My widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasie. Do następnego. Pa, pa!